Cześć, witam Was wszystkich z tej strony Shark Trader. Moi drodzy i kochani traderzy i traderki, zapraszam Was wszystkich do najnowszej analizy. Dzisiaj będzie o krypto, a dokładnie rzecz biorąc o Bitcoinie. Jeżeli komuś się spodoba to, w jaki sposób robię analizy, jak opowiadam o wykresach i spodoba Wam się cały ten filmik, bardzo gorąco zapraszam do subskrybowania kanału. Tutaj w prawym dolnym rogu jest przycisk subskrybuj, następnie czarny dzwoneczek i już y, jesteście y, z nami na kanale. Moi kochani, Bitcoin. Wszystkie oczy na krypto. Dlaczego? Zaraz po obejrzeniu tego filmiku przekonacie się, co ja takiego tutaj na tym Bitcoinie zauważyłem. Przede wszystkim zbliżyliśmy się do średniej pięćdziesiątki. Pięćdziesiątki, o której ja mówiłem na ostatniej aktualizacji, którą wrzuciłem na Telegram. To akurat była aktualizacja dotycząca Ethereum. Natomiast mm, Ethereum i Bitcoin to są bliźniaki, tak więc mm, praktycznie na to samo wychodzi, ale do rzeczy. Przede wszystkim gołym okiem widać to, co tutaj ponumerowałem. Fale. Fala pierwsza, fala druga, fala trzecia i fala czwarta Elliotta. I następnie fala piąta. Pytanie, gdzie ta fala piąta się skończy? Czy już się skończyła, czy jeszcze będzie szła do góry? Na to pytanie spróbuję Wam odpowiedzieć w tym filmie. Przede wszystkim, jeszcze raz podkreślę, średnia pięćdziesiątka, ta tutaj. To jest średnia pięćdziesiątka z interwału W jeden. U mnie to jest średnia multi-timeframe'owa, czyli widoczna na innych interwałach. Spójrzcie, kiedy ostatni raz ta średnia była dotknięta. Tutaj. W, w marcu zeszłego roku. Tego typu to, to, że tak dawno nie była dotykana, nie może, absolutnie nie może pozostać bez reakcji. Już w tej chwili widać, że ta średnia, że kurs zrobił fałszywe wybicie tej średniej. Dodatkowo ja tu zaznaczę szczyt. Szczyt z piętnastego sierpnia. Zobaczcie, musnęliśmy ten szczyt i tak naprawdę jedną świeczką musnęliśmy, zrobiliśmy fałszywe wybicie zarówno pięćdziesiątki W jeden, jak i tego szczytu. On jest na poziomie dwadzieścia pięć tysięcy sto osiemdziesiąt. To ta świeczka to jest świeczka, to jest po prostu spadająca gwiazda. Wprawdzie jest ona biała, więc dla spadków to jest troszeczkę mniejsza siła, ale nadal jest to formacja. Zmierzmy sobie jeszcze falę. Fala trzecia jest tutaj dosyć mocno rozszerzona, ponieważ aż do dwieście sześćdziesiąt jeden procent.
Więc raczej z ogromnym prawdopodobieństwem nie ma się co spodziewać, że piątka będzie rozszerzona. I co ta piątka, ten, to wszystko, co się wydarzyło, o czym Wam opowiadam, czyli fałszywe wybicie pięćdziesiątki W jeden oraz tego szczytu, wydarzyło się na pierwszym poziomie nierozszerzonej piątki, czyli na trzydziestu ośmiu procentach. Czy cena może, czy ta piątka może rozszerzyć się, rozszerzyć, może mieć, yy, <clears throat> dobrnąć do pięćdziesięciu procent i sześćdziesięciu jeden procent? Tak może, oczywiście, bo to jest zasięg nierozszerzonej piątki, ale z mojego doświadczenia tak duża konfluencja w jednym miejscu, wręcz aż bym powiedział, aż prosi, aż parzy, żeby, żeby tutaj obstawiać spadki, ponieważ tego typu sygnały rzadko, tak wiele elementów w jednym miejscu rzadko się nie sprawdza. Oczywiście, tak jak mówię, może podskoczyć jeszcze dalej, czyli może być tak, że jeszcze dojdziemy tutaj, zrobimy to na zielono, bo nasze wejścia to są poziomy zielone. Tak zaznaczam już od bardzo dawna. Może to być tutaj, ale robię te poziomy bardzo cieniutkie. Dlaczego? Ponieważ mm, dla, z mojego punktu widzenia to jest bardzo mało prawdopodobne. Największe prawdopodobieństwo jest to, że wydarzy się to w tym miejscu, z tego miejsca, gdzie, gdzie jesteśmy tutaj. Jeszcze chciałem Wam jedną rzecz pokazać. No bo Shark zawsze prezentuje harmoniki, a ja tutaj opowiadam o falach, o pięćdziesiątce i tak dalej. Moi kochani, tu oczywiście jest również harmonik. Zobaczcie. Mam na myśli tego oto kraba, który swój punkt D ma na stu sześćdziesięciu jeden procentach. A gdzie wypada sto sześćdziesiąt jeden procent? dwadzieścia pięć tysięcy, yy, dwadzieścia pięć tysięcy dwieście. Dokładnie yy, na poziomie tego szczytu z połowy sierpnia. Kolejny element nam dochodzi, który nam mówi o tym, że te spadki mogą się zacząć właśnie z tego miejsca. Co więcej, ja teraz zejdę jeszcze na interwał H, H jeden, nie, M trzydzieści, nawet niżej, M piętnaście. Zobaczcie, ten układ tutaj, to przebicie tych średnich, to jest przebicie średnich, które ja często pokazuję w różnych, na niektórych instrumentach. Takie gwałtowne przebicie średnich bez zatrzymania, które są tak blisko siebie, prawie zawsze skutkuje ruchem, po prostu zmianą trendu. Tutaj powyżej mamy jeszcze, zobaczcie, takiego crossa. Może być jeszcze taka sytuacja, że będzie cofka do tego crossa na M piętnaście, czyli dwadzieścia cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt mniej więcej, te okolice. I yy, gdzie to? Aha, tutaj mamy ten poziom. I z tego miejsca jeszcze może być yy, taka bardziej precyzyjna, dokładniejsza yy, cofka. Ja w każdym razie cena jest w tej chwili yy, na poziomie dwadzieścia cztery tysiące z małym haczykiem. Yy, I ja zaznaczam to jako poziom yy, pierwszy do wchodzenia. Drugi poziom jest na krosie z M trzydzieści, czyli dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt, przepraszam, dwadzieścia cztery tysiące sześćset i M piętnaście potrójny cross. Moim zdaniem tak duża konfluencja trzech poziomów, czyli wynik, poziom szczyt z sierpnia zeszłego roku, pięćdziesiątka niedotykana od prawie roku z W jeden i punkt D kraba, i one wszystkie zbiegają się, zobaczcie, na dosłownie minimalnym dystansie. Mamy fałszywe wybicie tego szczytu. No w, w zasadzie bym powiedział, chyba wszystko jest, co być powinno. Jest Elliott, są harmoniki, jest średnia, jest fałszywe wybicie, jest potwierdzone fałszywe wybicie i tak dalej, i tak dalej. Tak więc moim zdaniem grzechem byłoby nie skorzystać z takiej okazji. Nawet jeżeli ten handel by nie wyszedł, co oczywiście może się zdarzyć, bo każdy, nawet najlepszy sygnał świata może nie wyjść. To po pierwsze, gołym okiem widać, że jest tutaj te pięć fal, o których mówimy. Co mam na myśli, mówiąc, że gdyby ten handel nie wyszedł? Chodzi mi o te zapasowe poziomy, czyli dodatkowe poziomy nierozszerzonej piątki, które znajdują się na dwadzieścia pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt i dwadzieścia sześć tysięcy siedemset trzydzieści. Nawet gdyby ten handel nie wyszedł, to uważam, że przy tak dużej ilości elementów w jednym miejscu absolutnie nie ma co mieć do siebie pretensji. A poza tym pamiętajcie, kupujemy bilety, zużywamy R na złapanie handlu dużo większego. Jeżeli nawet nie y, zużyjemy jedno R, dwa R i na trzecim R wypali, to Ilość do złapania tych R jest wręcz niewyobrażalnie duża. Policzmy sobie, jakby to wyglądało, gdybyśmy weszli w tym miejscu i stoploss byłby tutaj na, na szczycie. No tutaj są te punkty takie forexowe, to się będzie kiepsko liczyło, ale no niech będzie. sto dwadzieścia tysięcy punktów, no właśnie tych forexowych i gdzie, i gdzie target? Gdzie target? No przede wszystkim uważam, że target byłby tutaj. Zaraz Wam to wytłumaczę. Pierwszy target tutaj. Nawet, ym, ym, nawet może inaczej. Zaraz. Pierwszy target, podam Wam kilka targetów w zależności od cierpliwości, wytrwałości, yy, różnych, różnych jakby yy, cech. Pierwszy target zrobiłbym w tym miejscu, czyli na krosie z H cztery. No więc tutaj to nie będzie wielkiego yy, szału, ponieważ yy, mamy tak naprawdę jeden R. W przypadku drugiego, yy, drugiego targetu, yy, drugi target wynika z setki na D jeden, punktu B tego kraba i średniej dwadzieścia pięć z interwału W jeden. Ja ją teraz mm, zrobiłem multi-timeframe'ową. Zobaczcie, ja to odsunę. Ta średnia z W jeden zgrywa się prawie idealnie z setką z D jeden. Tak więc i to jest jeszcze, jeszcze y, punkt, punkt B tego, y, tego właśnie kraba. Tak więc to miejsce jest moim zdaniem kolejnym targetem na drodze do tych spadków. Zresztą Elliott bardzo często mówi, że po takim poruchu pięcio, pięciofalowym spadki mogą nastąpić właśnie nawet do szczytu jedynki. No więc gdyby to miało miejsce i mielibyśmy tutaj te sto dwadzieścia tysięcy punktów, podkreślam, forexowych, bo łatwiej się będzie mi się to liczyło, to do tego miejsca mamy czterysta osiemdziesiąt. To nam daje cztery R. Natomiast gdyby, ja sobie to, ja sobie tutaj to, yy, chciałem to zaznaczyć, ale, <clears throat> ale nie. Dlaczego nie? Ponieważ uważam, że cena wróci jeszcze do tego crossa. Gdyby cena tu wróciła, to zobaczcie, tu mamy sześćdziesiąt tysięcy punktów i, yy, i do tych czterystu Do tych czterystu, yy, to już będzie nie czterysta osiemdziesiąt, tylko tu mamy sześćdziesiąt, a tutaj mielibyśmy no sześćset w zasadzie, tak, sześćset, sześćset tysięcy punktów forexowych, podkreślam, i tutaj da nam to, moi kochani, dziesięć R. Piękne zagranie na dziesięć R. Natomiast pamiętajcie jedną rzecz. Ja os-, jakiś czas temu, dokładnie dziesiątego listopada, tu gdzie jest ta żółta linia, mówiłem o, zrobiłem analizę, w której mówiłem o spadkach mm, na Bitcoinie, a mianowicie chodziło o tego motyla. Tego motyla, to jest motyl na interwale W jeden i zobaczcie, dwa targety wtedy wyznaczałem. Pierwszy, setka z interwału miesięcznego, to jest trzynaście tysięcy w tej chwili. Ona wtedy była na poziomie no, praktycznie dwanaście i pół, teraz się troszeczkę podniosła. Drugi natomiast target to był trzy tysiące. I ten target trzy tysiące wynika z punktu D właśnie motyla, ponieważ tu wypada sto sześćdziesiąt jeden procent. I teraz pytanie, czy ten ruch, ten spadek, ten, to co tutaj, o czym Wam opowiadam, czy jest możliwość, że te spadki będą tak głębokie, że spadną aż do średniej setki, czyli do targetu, który wyznaczyłem na początku listopada, czy może nawet do punktu D tego motyla? Myślę, że wiele osób, które mnie nie znają i które będą słuchały tej analizy, prawdopodobnie stwierdzi, że to jest nierealne i, i każą mi się popukać w głowę, tak jak to było przy wielu moich analizach, które, które prognozowały wręcz nierealne na swoje czasy poziomy. Tak więc liczę się z tym i, i pewnie tak będzie. Natomiast powiem Wam tak. Motyle, mówię o tym tutaj na W jeden, tak, widziałem motyle, które reagowały na poziomie sto dwadzieścia siedem procent, czyli tak jak tu. Ale było to raptem pięć procent motyli harmonicznych, które, e, które obserwowałem, które tak reagują. Znakomita większość motyli dochodzi do swojego poziomu D, tego drugiego, czyli sto sześćdziesiąt jeden procent. To jest trzy tysiące punktów, przepraszam, trzy tysiące dolarów za, e, za bitcoina. To się w tej chwili nikomu w głowie nie mieści, Ale w moim przekonaniu jest to jak najbardziej realne. Poza tym jeszcze jedną rzecz Wam chciałem pokazać. To jest z kolei moja analiza w ogóle sprzed ponad roku. Analiza, kiedy ja tutaj wyznaczyłem R G R i mm, mówię o tym R G R-ze tutaj na szczytach z, dwa, z końca dwudziestego pierwszego roku i zasięg z tego R G R-u, tu on jest zaznaczony R G R, zasięg jest dotąd. To jest poziom właśnie setki z miesięcznego. Zasięg R G R-u nie został w stu procentach osiągnięty. Motyl odbił się, zareagował na swoim pierwszym punkcie D, a nie tym właściwym, na którym większość reaguje. Tak więc moim zdaniem jest bardzo duża szansa, że zobaczymy wkrótce okolice dwunastu tysięcy, a może nawet trzech tysięcy. Generalnie, jeżeli tak by było, to złapanie handlu w tym miejscu byłoby wręcz, no nie powiem handlem życia, ale na pewno bardzo, bardzo dobrym trade'em, który, który mógłby, no to jest trade zmieniający, zmieniający przy odpowiednim zarządzaniu, zmieniający duże proporcje na, na rachunku. Tak więc pytanie, czy tak nisko to spadnie, na, raczej na pewno nie będzie to w jednym szybkim rzucie, bo widzicie, są po drodze przystanki, ale moim zdaniem zobaczymy Bitcoina dużo niżej. Tak więc tak wygląda mój, moja, moje patrzenie, moje widzenie krypto na najbliższy czas. Według mnie w tej chwili wyżej raczej już nie będzie. Może jeszcze jedna podbitka, ale moim zdaniem wszystko wskazuje na to, że tutaj jest, moi drodzy, szczyt. Tak więc tyle w zasadzie z mojej strony, co miałem Wam do powiedzenia. Czekam gorąco na Wasze komentarze, na Wasze opinie na ten temat. Zapraszam wszystkich, którym się to podobało, którzy widzą w tym wartość, do subskrybowania kanału. Zapraszam Was wszystkich na Telegram, na Discorda. No i oczywiście, jeżeli chcielibyście, żeby ta nauka, tego typu wiedza trafiała do większej ilości osób, koniecznie dawajcie lajki i łapki w górę, bo wtedy kanał będzie trafiał do większej ilości osób. Ja Wam już dzisiaj bardzo gorąco dziękuję. Mówił dla Was Shark Trader. Cześć!